Krysia, zapraszam.
Dzisiaj następuje oficjalne wręczenie legitymacji P T T K naszego koła.
Gdzie jest Krysia? Proszę kija odłożyć.
Także proszę, Krysia oficjalnie odbiera.
No, to moje. No co, no zwykłe zdjęcie. Tylko stare.
Ja też mam stare.
Już chwila. Słuchaj, ja mam jak szedłem na studia.
Nie, wygląda jak jeden do wody tak robiłam.
Tak, tak.
A no ja miałam kciuki. Wy też macie, nie? Ja nie mam.
Prestiżowa.
dwieście dziesięć jest za Agnieszkę, formularz jest mój, a Agnieszka y, ma w aucie do wypełnienia.
Czego nie napisałaś daty?
Chyba daty, ale bo ja nie wiedziałam, kiedy wam, wiesz.
Dobra.
Na jednym wpisałam, a na drugim nie.
No już, zapomnij.
To sobie najwyżej dopiszę. Majka!
To spoko, to datę się, się dopiszę. Nie ma problemu.
Nie słuchaj go, nie słuchaj go. Daj do chaty.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Uścisk dłoni prezesa.
Czemu nic nie mówiłeś?
Tak.
Aha, transportu telefonu.
Tak, już. No, na Polsce to tak, ale
Biło, a ty... O ja.
Co jest?
Takie piękne roślinki wybrali.
Zwanym kupcem, no, szlakiem kupieckim idziemy do samej góry, a tutaj jest Zamkowa Góra, tu jesteśmy na przełęczy.
Szlakiem kupieckim.
Ten zamek zbóje napadli, zajęli go i znaleźli dobre miejsce, żeby rabować kupców. Poważnie. I tutaj czekali na kupców, zabierali im wszystko.
Od którego wieku byli?
Oni? Tak, dawno.
W złą stronę idziesz, bo to jest tysiąc pytań.
Bardzo dawno to było, słuchaj, to jest, to jest historia, nie?
Słuchajcie, dawno, dawno temu.
A legenda mówi tak, że wojska austriackie zebrały się tu po tym, założyły ładunki i wysadzili w powietrze ten zamek razem z tymi zbójami, nie? I teraz raz w roku się otwiera taka przestrzeń, że można wejść nabrać ile złota, tylko nie wiadomo kiedy.
Odkład.
Raz w roku, także można iść zobaczyć, może się otworzy i tylko tyle co do ręki. Nie wiem, czy dzisiaj, bo to raz w roku.
Tyle co do ręki.
Tylko tyle co do ręki można wziąć tego złota, bo tam właśnie to złoto zostało za, zasypane, jak wysadzili właśnie ten, ten zamek.
A do buzi można wkładać?
Można.
No to dobra. A zbója też można wziąć.
To co, idziesz?
Tu zaraz będzie niebieski szlak w lewo, tak zwany jest szlak czarownicy. Była taka zielarka, co zbierała zioła, a w tych czasach, jak kobieta leczyła ziołami, no to co? Palono na stosie.
I my dzisiaj ten zwyczaj będziemy podtrzymywać i kultywować.
Ciekawe, ciekawe, którą.
Pierwsza zielarka w naszej grupie Zostanie spalona. Pierwszą zielarką w naszej grupie jest niestety Dorota. Szkoda mi jej, co prawda, bo...
Mówiłam!
Ale parzy różne dziwne wywary. O, i później, później wychodzi z gumy jagód, wiesz?
Myślałem, że pali.
No. I ona niby zdrowa, ale no...
No i, pos... I posłuchajcie, ta zielarka, żeby uciec od tej śmierci, spalenia czy tam czegoś, powiesiła się tutaj właśnie w tym miejscu, tam jest taki kamyk i tak wisiała.
Posłuchajcie.
I, ta, i nie, powiesiła się na drzewie, na drzewie, na drzewie, tak i ten.
Dokładnie, mów, bo cię zaraz będą prostować, bo to to wie.
I taki tutaj, co ten teren miał taki gajowy, i on ją ściągnął i zakopał i tam kamień jest taki na niebieskim szlaku po lewej stronie, właśnie grób czarownicy.
I tak pewnie wyszła stamtąd.
Proszę? Ona nie była czarownica, to była zielarka, to, to była, ale to była zielarka.
Pod dużym kamieniem leżała, szybko nie wyszła.
Tylko, tylko ją posądzili o czary, jak to tu czary było, nie?
Słuchajcie, każda mądra kobieta,
Życie.
Poradziła sobie.
ja to mówię, każda mądra kobieta w tamtych czasach była niepożądana. No,
Tak, dokładnie.
takich kobiet nie było potrzeba w tamtym środowisku i były zawsze usuwane. Z różnych przyczyn.
Ale ty pijesz do mnie, czy co teraz?
Zdrady, też
Także jak ktoś chce złota, to
No.
zdrady, jakieś
idziemy na Zamkową Górę, może być
Chcesz
konszachty z
otwarte.
cynki?
diabłem i inne dziwne rzeczy, znachorstwo, wszystko szło do ziemi. A najbardziej popularne było e, odbieranie dóbr takim wdowom. Jak był, była zamożna rodzina, tak, i mężczyzna umierał, wdowa zostawała z majątkiem, przychodził inkwizytor i stwierdzał, że ta pani ma konszachty z diabłem.
E, to ty wiesz, nie mam nic. Nie mam nic. <laughs> Wiesz.
Po, po...
Czyli nic się nie zmieniło, tylko nomenklatura w dzisiejszych czasach jest trudna.
Widzisz, to jest o tym mówię, że dokładnie mu, bo zawsze pięć złotych z prawej strony i z lewej dołożą. Oczywiście te, co by się paliły wtedy na stosie, dzisiaj mają dużo do powiedzenia. I więc nie wiem dlaczego i komu przeszkadza ten zwyczaj. No nie wiem dlaczego, nie? I tutaj mamy drugą zielarkę, która by spłonęła na stosie.
Ale jeszcze topiony jadę, to były dwa sposoby.
No, nie, ja bym dla pewności powiem by spalił, bo z tym topieniem to różnie, wiesz?
Jeszcze topiony, albo ten, no, spalił.
Może gdzieś wypłynie.
A coś powiedział o tej zamkowej górze?
Pociągiem zostawimy auto pod Biedronką.
To ci zadaj ze mną, nie? No dobra, nie? I tak raz, drugi, czwarty, piąty, szósty.
Tu widoki mamy piękne.
W pewnej chwili tańczył wtedy z jedną z nich.
On tam głupoty gada. Idziemy do tamtego budynku. Naprzeciwko.
No zrób tak, ty, ty, zajebisty.
Zdjęcie pieroga.
Uj! Pieroga.
Pieroga.
Stąd, czekaj, ja i stąd zrobię.
Nie schodź jeszcze.
O matko, jak wow. <laughs> Kolos rodyjski.
Zajebiście.
Nie schodź.
On już wie.
No już tak, ja jestem przyzwyczajona na siebie.
Tak? Poczekaj, robię tego.
Którzy mają zajawkę na to właśnie, ale umiejętności nie do końca, nie?
Jest?
Jest.
I to są właśnie te mało bezpieczne.
Pracowałabym.
Przecież prawdę mówi.
Jeszcze zęby, zęby zajrzyj i sprawdź jakie.
Czy nie za dużo zapłaciłem?
A to mówi, że trzeba dopłacić coś do zębów?
No tak, no jak ma zęby, to więcej kosztuje.
Gdzieś dach zajumali.
To to ty, nie ja.
Tak.
Dzień dobry.
Dobry wieczór. Cała ekipa.
Tu jest przełęcz mokra. No.
Idźmy, oczywiście idziemy teraz cały czas głównym szlakiem sudeckim, nie wiem czy wiecie.
Przełęcz.
Nie.
No, główny szlak sudecki, który już za tą górką się kończy.
Wiemy, wiemy, widzieliśmy, że to jest czerwony i tak dalej.
Za górą Srebrną schodzimy do Prudnika, gdzie idziemy do informacji turystycznej i tam dostajemy taki certyfikat o ukończeniu długodystansowego szlaku głównego Sudetów, czyli czerwonego. Ale to trzeba przejść cały od Świeradowa do Prudnika, więc to trochę nam brakuje.
Świeradów Zdrój, rozumiem, tak?
Oczywiście, że jest drugi.
Tam jest start. To kiedy tam?
Start na stacji P K P.
Kiedy idziemy?
W tym roku zaczynamy robić główny szlak sudecki.
Moi konkurs jeden, trzeci, Agata piąty.
Znajomy tak, trzy wrzucił, a mój?
Dlaczego kościoły są budowane takie te duże przestrzenie? Wierny, wchodząc do niego, czuł się malutki. Żeby ten kościół odgórnie już dokonał, żeby nie chciał wstać i powiedzieć, że ma jakieś inne zdanie. Tylko wchodzisz, jest olbrzymia przestrzeń, która cię... Główny szlak sudecki, nasze wyzwanie na ten rok. Żebyście zobaczyli czterysta czterdzieści kilometrów, parę dni, maraton z noclegami w schroniskach P T T-kowskich, ze zniżką. Czego można chcieć więcej?
O, cudownie, ze zniżką.
Cudownie, ze spaniem na podłodze, na materacach, albo bez materacu, same śpiwory, że tak powiem.
Tak, tak, to jest właśnie pomysł.
Będzie ciepło, będzie rewelacja.
Robimy sobie. Stój.
A. Czemu do mnie mówisz, kurwa? Tutaj siedzi Iwona chyba, ale,
A co tak bez słów?
Dzień dobry.
ale ci powiem, że nie zwracam na nią uwagę, bo i tak jej nie ma.
Bo, żeby nie było,
Co?
No zaraz to powiem.
dzisiaj znowu, to już piąta, ostatnia.
Nie, bo i tak jej nie ma, to po co? Może siedzi, bo jesteś. Nie przyjdzie. Ona powiedziała, że się jeszcze...
Z niej do zwierząt. Ale u nas już to jest.
Dobry. Dobry.
A coś więcej?
Cześć, y, jesteśmy na żółtym szlaku, schodzimy sobie do Jarmułtuka.
Cześć, Witek.
Tak najprościej, nie?
Dziękujemy.
Chyba im się tak bardzo nie chce.
Nie. Dobra, to, to idziemy sobie spokojnie.
Przesadzaj. Do Janusza pojedziemy. Nie przesadzaj.
O, to ja nie wiem, to się nie chce za bardzo. Pod pędem, tak, to jest najfajniejsze, nie?
No chyba, że będziesz przodem schodzić, nie?
No bo z przodu to nie
Ja usiądę tak nogami o krok, okrakiem i zjadę.
Na przykład tutaj są wodospady, jakby ten, to wygląda tak w jakimś kanionie.
Nie więcej niż cztery osoby!
Naraz na plecach.
Nie więcej niż cztery osoby! Co dwie nie mogą?
Czyli po cztery.
Cztery, schodźcie!
Nie skacz!
Powiedziałem dwie, bo jesteście trochę utyte.
No raczej.
Ale nie aż tak.
Nie aż tak.
Nie tak?
Sylwia, weź go tam pchnij!
Tak, jest zerowa słaba na dole, to już pyskuje.
Ona jeszcze nie tak do końca na dole.
Nie spadła, by ci nie, nie, na to nie pozwolili.
Tak, tylko bym stanęła na pierwszym
No. No to chodź też. I tędy jest. O, zobacz, jak Sylwia tam w jaskini trenuje.
Bo ja chcę zrobić to, co...
Co on zrobił? No ale powiedz coś o tym, bo to jest...
To, co robił ostatnio Jurek, jak wychodził z tej...
Aha. W, w forcie jak byłem.
A, strażnik.
Jak byliśmy w forcie, tak.
Ale powiem, że tu nie ma pająków.
Nie, nie.
No boisz się pająków?
No, bardzo.
Przestań. Są bardzo fajne zwierzątka.
Utrzymanie, gorzej niż zwykle.
A co wy już ciacho jecie, jak kawy jeszcze nie ma? No jak to tak?
Popijemy.
Słuchajcie, tym fajnym akcentem kończymy naszą dzisiaj wyprawę.
No.
Bo jest Janusz.
Jest Janusz. Słuchajcie, tym miłym akcentem kończymy naszą wyprawę w Góry Opawskie i na najwyższy szczyt po polskiej stronie.
trzynaście kilometrów było.
Po polskiej stronie, czyli górę <laughs> Biskupią Kopę.
Według mojej czternaście.
I kochani, dzisiaj relację będzie prowadzić nasza koleżanka przewodniczka Sylwia i opowie o wyjściu pięknym w Góry Opawskie i przekazujemy jej głos.
Moi drodzy, byliśmy w Górach Opawskich. Przechodziliśmy przez e, Kopę Srebrną. Potem kierowaliśmy się do Przełęczy Mokrej. Co niektórzy pomyśleli, że to jest Przełęcz Mokra Karkonoska. <laughs> Po czym wdrapaliśmy się na Biskupią Kopę. Z Biskupiej Kopy na schronisko, piękne schronisko z klimatem.
Ale to, to jest początek czy koniec, bo ja nie wiem.
Opowiadam streszczenie. I tam nastąpiło y, przemówienie końcowe przy, na parkingu przy kawie i, i cieście z Januszem. No ale niestety niefortunnie weszły nam w obiektyw pewne osoby i musimy dograć końcówkę jeszcze raz. I myślę, że Janek powie, co chciał powiedzieć wtedy na zakończenie.
Słuchajcie, kochani, to robimy na końcówce, nagrywamy, bo niestety wcześniej nam się nie udało dograć, bo były problemy z baterią, ale teraz dogrywamy i tak jak koleżanka powiedziała, byliśmy tu i tam, było masakrycznie zajebiście, fajnie, kilometrów było tyle, ile było, czyli z jakieś trzynaście, oczywiście, że trzynaście, tak koleżanka mi tu podpowiada, ja mogłem zapomnieć, nie, bo to jednak tydzień czasu minął.
Emocje.
Wszyscy byli zadowoleni, było piętnaście osób, było kawa, ciasto. I myślę, że kwintesencją tego wszystkiego jest ten film, który oglądaliście. Więc zapraszam, zapraszam, przychodźcie, odwiedzajcie nas. Myślę, że jesteśmy warci waszej uwagi.
Tak.
Do zobaczenia na szlaku.
Zapraszamy.
Subskrypcje, lajki. Bardzo dziękujemy za to, że z nami chodzicie i polecamy się na przyszłość, <laughs> na kolejne niedziele z wami. Pa!